Przyjacielem Jaskra. Szukam Elihal.
No to znalazłeś. Czym mogę służyć? Coś trzeba skrócić? Spodnie załatać? Skarpetki zacerować?
Ty jesteś Elihal?
No, co tak rozdziawiasz gębę?
Myślałem, że Elihal jest przyjaciółką Jaskra.
A, o to chodzi. Zaczekaj tutaj. Teraz lepiej?
Czyli ty jesteś...
Elihal.
Czy ty i Jaskier, znaczy, jak się poznaliście?
Spotkałem go kiedyś w karczmie. Był nawalony jak szpadel.
I co było dalej?
A co miało być? Rozmawialiśmy.
I tylko tyle?
Nie wiem, co ci chodzi po głowie, ale od razu zaznaczam, że mężczyźni mnie nie interesują. Jemu też to powiedziałem. Na szczęście Jaskier ma otwarty umysł. Spędziliśmy miły wieczór, a od tamtej pory jest moim wiernym klientem.